Witam wszystkich serdecznie w sobotnim odcinku. Dzisiaj, kochani, kontynuujemy serię Co słychać u i przygotowałem na dzień dzisiejszy. Po pierwsze, takie całkiem ładnie wyglądające małe kosteczki szklane, które dostaną moje ulubione awikularie, czyli Avicularia minatrix. Tutaj w tych tubach one siedzą w sumie od początku praktycznie, kiedy je mam. Wyrosły z tych tub i zdecydowanie trzeba je przyłożyć do szkiełek. No i przede wszystkim trzeba zobaczyć, jak one pięknie teraz wyglądają, jak się wybarwiły. Mówię Wam, no dla mnie ten gatunek Avicularii normalnie jest taki. Następnie tutaj jest totalny rarytas, ale nie cenowy, tylko taki dostępnościowy i też ze względu na to, że tak powiem, jakie ja mam nastawienie do tego pająka. A nastawienie mam takie, że sentyment jest w stosunku do tego pająka dość duży, ponieważ jest to pająk ze Sri Lanki i niestety wyszedł dorosły samiec. To jest w ogóle nieoznaczony Chilobrachys, prawdopodobnie nawet nie jest opisany jeszcze ten Chilobrachys, także jest to jedna wielka zagadka, która nie tyle co jest droga, no bo jakby w ogóle totalnie nie ma dostępności tego gatunku, a w dodatku nie ma samic w ogóle, także ten samiec jest niestety bezwartościowy. Ja prawdopodobnie go wyślę do Wielkiej Brytanii i tam oni zrobią może z nim jakieś, nie wiem, badania, cokolwiek, no bo mi się ten samiec nie przyda, a jest dość po prostu niespotykany i rzadki, więc niech ktoś ma z niego pożytek. Następnie tu jest samiec Psalmopoeus reduncus. Słuchajcie, no z tym samcem cały czas walczę, ale ostatnio stwierdziłem, że jednak go nie wkładam do zamrażarki i to był strzał w dziesiątkę, bo samiec, można powiedzieć, trochę odżył, więc zaraz Wam go też pokażę. I na koniec zostawiłem wisienkę, czyli Scolopendra subspinipes z Tajlandii. Ta skolopendra ostatnio coraz częściej mi tutaj wychodzi w ciągu dnia i jest taka mega łapczywa na świerszcze, w związku z tym stwierdziłem, że jeśli ma dobry okres i chce jeść, no to nagramy też, jak ona je. To tyle, jeśli chodzi o wstęp, a teraz zabieramy się do roboty. Walentynkowa promocja na moim sklepie właśnie zawitała i jeśli ktoś sobie takiej czapeczki jeszcze nie kupił, logo pompon albo klasyczna POE, to w ten weekend jest możliwość nabyć jedną i dostać drugą gratis. Także jeśli ktoś będzie zainteresowany taką mega ciepłą i wygodną czapeczką, a serio jest ciepła, mówię Wam, jeśli dla kogoś ta czapka będzie nieciepła, to można ją zwrócić. Ale gwarantuję, że jak do tej pory nie było ani jednej osoby, która powiedziała, że rzeczywiście ta czapka nie jest ciepła, więc jest czapka ciepła. Jak kupicie jeden model, to drugi w paczce otrzymacie gratis. Myślę, że warto, no bo come on, 39 zł za dwie czapki, nikt tak nie ma. Dobra, wracamy do filmu. Samiec Psalmopoeus reduncus. Zobaczmy, co tu się wyprawia. Nie wiem, czy pamiętacie, jak wyglądał ostatnio ten pojemnik. Natomiast co my tu widzimy, co jest najważniejsze? Spójrzcie, jest gęsta pajęczynka. To znaczy, że samiec zaczął mieć się dobrze, a tak poza tym, to zawsze jak u dorosłych samców widzimy taki rejon, gdzie jest gęsta pajęczynka, to jest duża szansa, że samiec się napełniał, a jak samiec się napełni, to wtedy jest totalnie gotowy do kopulacji. Także słuchajcie, ja nie chcę krakać, ale jest duża szansa, że ten samiec jeszcze coś sobie zaciupcia na odcinku. Także super. Szturchnę go i zobaczycie, jak teraz sytuacja wygląda. No więc jak widzimy, Samiec ledwo chodzi w dalszym ciągu. Natomiast, o, widzicie? Ewidentnie rusza się dużo bardziej niż ostatnio. Ja go ostatnio, wiecie, jak nakarmiłem, tak jak się karmi pająki z syndromem dysfunkcyjnym, czyli przewróciłem go na plecy, rozgniotłem świerszcza w pensecie i następnie po prostu mu go przycisnąłem do helicer i on, słuchajcie, zaczął tego świerszcza jeść, więc wydaje mi się, że to właśnie dzięki temu. No niemniej chodzi też o to, że wcześniej świerszczy nie jadł w ogóle. Także trzymamy kciuki i to bardzo trzymamy kciuki, bo ten samiec ma niebywałą wolę przetrwania, zupełnie jak świętej pamięci Chromek. Ale dobra, jego mamy ze sobą, więc myślę, że teraz jest idealny moment, żebym Wam pokazał samca. Ja go Wam pokazywałem w ogóle w ostatnim Co słychać u, tym co było chyba 2 tygodnie temu. I pamiętacie, że robiliśmy mu pojemnik, który miał mieć taką skośną ziemię. No więc jak widzimy, sytuacja teraz z tą skośną ziemią wygląda tak. I co lepsze, pająk sobie zrobił swoją norkę dokładnie tam, gdzie ja mu na ostatnim odcinku po prostu wyżłobiłem palcem tunel. No to dokładnie tam sobie zrobił tą norkę. No i dobra, wywabimy go. Co prawda trochę biega, no ale musimy go wywabić, żeby Wam pokazał, jak on wygląda i jakie ciekawe ma helicery. O tym już za chwilę. Wybaczcie, że przykryję pokrywką, no ale jednak to jest Chilobrachys, a to są takie biegające skubańce, że Wam mówię. Tu jest pająk, tu jest wylinka stara. Wiecie co? Przepinamy się na makro. No i proszę bardzo, oto nasz nieoznaczony i nieznany Chilobrachys ze Sri Lanki. Zaraz się zbliżymy do jego helicerów, bo muszę Wam pokazać, jakie ma fajne paseczki na nich. Chociaż już teraz to trochę widać. No jak widzimy, Chilobrachys ogólnie duży nie jest, bo jest gdzieś taki. Niestety nie mam pojęcia, jak wygląda samica. Skowron mi coś tam mówił, natomiast no, w dalszym ciągu nie ma jakichś specjalnych dowodów na to, jak w zasadzie ta samica wygląda. Samiec jest ciekawy. Wy tego nie widzicie, ale on bardzo gdzieś tam głęboko opalizuje na taki głęboki fiolet. Nie wiem, jak to nazwać. Może jak się do niego zbliżymy, to będzie trochę lepiej to widać. No przyznajcie, że są piękne te paseczki na helicerach, nie? Naprawdę niesamowite wrażenie to na mnie robi. A co gorsze w ogóle z tym gatunkiem mój kontakt był taki, że wsadziłem go do pojemnika, siedział w pojemniku prawie rok, potem przełożyłem go z tego pojemnika do tego pojemnika, co tu widzimy, po czym wyliniał 2 tygodnie później i okazało się, że to dorosły samiec. A w pojemniku, w którym go hodowałem, miał dość ciasno i sobie wszystko przekopał i nawet nie za bardzo cieszyłem się hodowlą tego pająka, bo po prostu go nie było widać. Możemy się przepiąć na pewien ekstremalny obiektyw, który mam na testach i o którym w ogóle będzie film w środę. Tak wyglądają jego oczy. A zaraz sobie wyostrzymy na helicery, bo przy tak ekstremalnych zbliżeniach niestety nie da się, żeby pierwszy i drugi plan były ostre, tylko trzeba wybierać. Więc teraz ja tutaj trochę potrząsę obrazem. No i sami zobaczcie, jakie paski na helicerach. Co ten gatunek wykształcił.
Cieszę się, że mieliśmy możliwość oglądać tego rzadkiego pająka. No nie fart, jak nie wiem, że to nie samica i nie zostanie z nami na dłużej, no ale tak to wygląda w tym hobby, że raz samica, raz samiec. No niemniej fajnie, że go zobaczyliśmy, ja się mega cieszę. Ciekawe w ogóle, czy da się zbliżyć jeszcze bardziej. No dobra, to jest Maxik, który jestem w stanie wycisnąć z tego ekstremalnego obiektywu. Nadal Wam jeszcze nic o nim nie mówię, spokojnie, wyjdzie w środę odcinek o całej fotografii makro, więc myślę, że warto czekać. A tymczasem żegnamy się z tym panem. Koniecznie napiszcie w komentarzu, co uważacie o tym samcu. Czy myślicie, że jest zwykłym szarakiem, czy może jednak jest choć troszkę wyjątkowy? Ja, no ale wiecie, ja jestem skrzywiony. Ja uważam, że jest turbo wyjątkowy. No i tak jak mówiłem, dla mnie sentyment do tego samca jest normalnie taki, co najmniej jak był do świętej pamięci samicy Haplopelma sp. Bachma. Ale wiecie, jak to jest. Nic nie poradzimy na niektóre sytuacje. Dobra, przejdźmy do czegoś, na co wszyscy czekają. Żartuję, pewnie tylko ja na to czekam. Zróbmy terraryjkę tym pięknościom. Zaczynamy podłożem. Podłoża, no jak to u każdej Avicularia i Caribena, powinno być dość dużo, z tego względu, że są to ptaszniki, które zamieszkają tereny Ameryki Południowej i Środkowej. To znaczy to tyle, że one po prostu potrzebują bardzo wilgotno mieć w zbiorniku. I konkretnie Avicularia minatrix, która z tego co czytałem już niedługo awicularium nie będzie, występuje w lasach deszczowych Wenezueli, więc słuchajcie, naprawdę wilgotność powinna być dość duża. Ja akurat mam rozrobiony torf kwaśny, więc tym oto torfem wypełnimy sobie dół. W sensie, że jest to torf kwaśny, a nie włókno kokosowe. On się różni trochę tym, że jest ociupinkę bardziej włóknisty. Raczej tego nie widać nawet teraz. No jest kwaśny, więc jak będą żyły w nim rośliny? Niestety nie mam pojęcia, ale nie widzę problemu, żeby tutaj zainstalować po trzykrotce. No i się przekonać na aktualizacji za 2 tygodnie. Bo jak wiecie, trzykrotka rośnie jak szalona i to w każdych warunkach. To też chętnie przetestuję, czy skubana da radę wyrosnąć w torfie kwaśnym. Dobra, no i dobra, jakie kryjówki? Ja postawiłem w tym momencie na super cienkie brazylijskie płaty dębu korkowego i rozkmincie, że to jest rzeczywiście gatunek dębu korkowego, ale nie ten, który rośnie powiedzmy w Portugalii, tylko taki brazylijski odpowiednik. I on się charakteryzuje tym, że zobaczcie, jakie są ultra cienkie płaty. Jakby ktoś pytał, nikt mi za to nie płacił, żeby nie było, ale takie cacka możecie dostać na bioter.pl. Wsadzimy po prostu po takim płacie, tylko jeszcze nie wiem, w jaki sposób go wsadzić. Chciałbym go tam po prostu dosunąć do ścianki. A czekajcie, czy nie ma za mało światła z przodu? O, może teraz będzie troszkę lepiej to wyglądać wszystko. No i słuchajcie, tak jak mówię, wkładamy jeden płat i niech se Caribena, znaczy Avicularia radzi. Zobaczymy, jak one zaaranżują tą przestrzeń. Tutaj zrobimy podobnie.
Na pewno muszę mocno zrosić od razu to podłoże, bo ta trzykrotka w takiej suszy niestety nie przeżyje. Sorry w ogóle za tą cenę, ale kupiłem terraria i w ogóle nie da się tej ceny zerwać. Masakra, więc stwierdziłem, że już trudno. Niech będzie cena niż klej, chociaż w sumie może lepszy był klej. Nieważne, nieistotne. Co następne? No trochę mchu, to nikogo raczej nie zdziwi, że tutaj umieszczę, prawda? No i staram się zrobić te terraryjka tak, żeby były takim odbiciem lustrzanym, wiecie o co chodzi. Żeby nie były dokładnie identyczne, tylko dokładnie identyczne, ale w osi symetrii. No tutaj z wystrojem nie za bardzo jest jako zaszaleć. Niemniej, bardzo mi się podobają małe szklane terraria. Powiedziałbym Wam coś a propos mojego sklepu, ale jeszcze Wam nie mogę powiedzieć. Ale wiedzcie, że szykują się grube rzeczy i fajne rzeczy i w ogóle takie, wiecie, tego typu rzeczy. Więc czekajcie cierpliwie, a się opłaci. Dobra, skończyliśmy aranżację tych terraryjek, bo naprawdę nie za bardzo jest tutaj jeszcze co docisnąć, więc sprawdźmy, co się znajduje w tych tubach, moi drodzy. Ja się jaram na maksa. Tym bardziej, że bo sami widzicie, jak wygląda pojemnik i tutaj po prostu nawet jak ten pająk chciał się poprzechadzać w nocy, to i tak niewiele było widać, prawda? Więc możemy tutaj sprawdzić, gdzie się kryje pierwsza sztuka. Ta w ogóle sobie rozwaliła gniazda ostatnio, więc to może sugerować, że chyba tutaj miała przez chwilę złe warunki, bo awikularie tak mają, że jak rozwalają gniazda, to coś zazwyczaj jest nie tak. No i tutaj siedzi nasza piękność. Ojej, widzicie ten odwłok? Dobra, jak robimy? Mam taki zuchwały plan, żeby przegonić pająka na tą tubę i potem zrobić wybitne makro, tak jak się należy. No prawdopodobnie Avicularia momentalnie spieprzy, ale ja jestem przygotowany, pojemniczki w zapasie, więc nic, tylko próbować ją stąd wygonić. O hej, chociaż może w sumie położymy ją po prostu tak, jak stanie? No to stanie mała. Proszę Państwa, oto przed Państwem Avicularia minatrix. Ej, nie skacz. No sami spójrzcie, jak ten ptasznik się prezentuje. To jest totalne szaleństwo, kurde. Na pewno gdyby stanął, to byłoby trochę łatwiej. No ale widzimy, o co chodzi, nie? No i to są bardzo małe gatunki Avicularia, bo dorastają samice do około 4 cm czy tam 4,5 ciała. No to nie jest to wiele, musicie przyznać. Natomiast swoje niewielkie rozmiary nadrabiają ubarwieniem. No i jednym się podoba ten pająk, a drugim się totalnie nie podoba. Ja już to powtarzałem wiele razy, natomiast jestem z rodzaju tych, którym się totalnie podoba ten pająk. Nie zapomnijcie napisać w komentarzu, co wy o nim uważacie. Ja uważam, że ten brąz, który jest takim ni to brązem, ni to czerwienią, jest naprawdę majestatyczny. A odwłok to już jest w ogóle szaleństwo.
Cóż tu więcej móc dodać? Generalnie no to jest pająk, który źle znosi złe warunki w terrarium, więc musicie pamiętać, jak się na takiego zdecydujecie, że mimo iż on jadem dysponuje słabym i tutaj nie ma problemu z tym, żeby się nadał dla początkującego, to trzeba po prostu dbać o te odpowiednie warunki w terrarium. Ale jakie są odpowiednie warunki w terrarium? Najważniejsze, słuchajcie, jest to, żeby takiego pająka nie przesuszyć. One nie znoszą, jak mają sucho, bo po prostu wywodzą się z rejonów na świecie, gdzie praktycznie nigdy sucho nie jest, więc jeśli zapewnimy im odpowiednią wilgotność w połączeniu... Ups, kurde, tak bez przerwy ten pająk mnie rozprasza, że ciągle zapominam, o czym mówiłem. Po pierwsze wilgotno, a po drugie mega dobra wentylacja. Jeśli się będziecie stosować do tych dwóch wymogów, to powinniście sobie poradzić z takim pająkiem. Grunt to go po prostu nie przesuszyć. No w przypadku takiej awikularii niestety trzeba pamiętać o tej wodzie. Kurczę, ustawiłbym pająka tak, żeby stał z odkrytym karapaksem, bo wtedy uda nam się do niego zbliżyć, tak jak to możliwe. O, słuchajcie, to chyba jest ten moment. Ale jest piękna, no po prostu aż nie do wiary. Dobra, ziomek, to jest absolutny maks mojego standardowego obiektywu do makro, a teraz wejdźmy troszkę bliżej. No i tutaj widzimy słodkie oczka tej awikularii, natomiast jesteśmy w stanie podejść jeszcze o ciupkę bliżej. Dobra, przenosimy tego pajączka do domu. Czuj się jak u siebie. Zaraz Ci tutaj jeszcze zrobimy porę deszczową. Dobra, jedna sztuka jest, więc teraz pora na drugą. W tym pojemniku sytuacja wygląda trochę inaczej, bo pająk sobie nie zniszczył gniazda. Natomiast i w jednym, i w drugim sytuacja wygląda tak, że pająk tutaj ma u góry swój, wiadomo, przedsion królewski. Natomiast słuchajcie, gniazdo, a raczej jego but idzie aż do samej ziemi. I czegoś takiego nie widziałem u innych Avicularia, tylko u tych konkretnych zaobserwowałem takie zjawisko, że one po prostu ciągną buta aż do ziemi, aż do torfu. Bo wiecie, czasem jest tak, że Avicularia zrobi sobie jakiegoś buta w dół, na przykładzie powiedzmy tej wersji kolorki, która siedzi sobie, tu jest wersja kolorka, no i widzicie, ona ma swoje imperium u góry i zawsze gdzieś jest takie jedno zejście, tylko że to zejście prowadzi do połowy terrarium, nie? To tak jakby ta wersja kolorka sobie zrobiła buta, który zjeżdża aż do samej ziemi. Jest to naprawdę nietypowe zjawisko, jak dla mnie przynajmniej. No ale dobra, zajmijmy się rozwaleniem tego gniazda. Jestem tak ciekaw, nie mam pojęcia w ogóle, słuchajcie, jak ten pająk drugi wygląda. Czy on liniał, czy nie liniał. Bardzo ciężko jest, słuchajcie, zadbać tutaj o dobro pająka właśnie, bo po prostu nie wiemy, w jakim on teraz jest okresie. No i wiecie, jak pająk całe życie tak siedzi schowany, nie wiesz, czy mu dać jeść, bo zaraz będzie wylinka i będzie problem. Także cieszę się, że je przełożę do czegoś lepszego. Dobra, a skacze skubana. O, słuchajcie, skoczyła mi na rękę, a potem na statyw.
No cześć, ale tutaj jesteś spowita mrokiem, moja droga. No piękne stworzenie. I jedno, i drugie. Wow, to dość duże już są, słuchajcie. Ja nie chcę krakać, ale wydaje mi się, że to są dwie samice. W sensie jeszcze nie sprawdzałem. Natomiast są one już dość duże. Samce rosną małe. Natomiast następna wylinka zweryfikuje wszystko na 100%. Ups, nie. Ale jest, słuchajcie, skoczny ten pająk, nie do wiary. No to jest skubana, no. <laughs> Ale jest bardzo skoczna. Bardzo skoczna. Dobra, stań. Ale wiecie, im dłużej pająk będzie biegał, tym będzie spokojniejszy przy zbliżeniach. Możemy postarać się tutaj jakoś... A trudno, przepchnę ją obiektywem. O, pięknie. Stań sobie gdzieś, gdzie chcesz. Wybór masz tutaj srogi. Akurat ten domek już jest zajęty. Chociaż jak tak analizuję, to chyba sobie odpuścimy strefę makro tej sztuki, no nie? No bo jest identyczna jak druga, więc... No chodź. Jaka piękna. Mi się wydaje, słuchajcie, że to będzie samica. To już jest całkiem duże. No dobrze. Dobra, właśnie tu. Do siebie. Pięknie. Ale macie apartamenty. Kto by pomyślał. To jeszcze szybki las deszczowy. Masz. Jeszcze troszkę tylko. Kurde, patrzcie. <laughs> No, właśnie. Pięknie. No i dobra, z tymi paniami zobaczymy się na kolejnym Co słychać u. A teraz gwóźdź programu. Lecimy z tym. Moi drodzy, Scolopendra subspinipes ukrywa się właśnie w tym pojemniku. Muszę w końcu jej zrobić jakieś terraryjko, ale jeszcze nie mam wizji, bo to musiałoby być takie fajne, duże terrarium. No to jest póki co standardowy pojemnik, który też mały nie jest, no nie, żeby nie było. Natomiast myślę, że ta skolopendra należy jej się więcej. Tym bardziej, że tak jak mówiłem, ostatnio ma humory i słuchajcie, łazi w ciągu dnia po terrarium. No to dla posiadacza skolopendry nie ma nic lepszego niż zwiedzająca terrarium skolopendra właśnie w ciągu dnia. O nie, byłem pewien, że ona tu jest. A swoją drogą patrzcie, że mi trochę zgrzybiało podłoże. Trzeba będzie jej wymienić. Dajcie znać, czy chcecie odcinek z wymianą terrarium, już całkiem wtedy wymienimy. Jak chcecie, to zrobimy. I słuchajcie, ona ostatnio tyle je, że to się w głowie nie mieści. Jest wielka, <laughs> naprawdę jest ogromna. A będzie jeszcze większa. Zróbmy tak, żeby nasza skolopendra się troszeczkę zdenerwowała, żeby wiedziała, że halo, kto mnie budzi ze snu? Co jest grane? To ty, chłopie? Widzieliście te czułki? Patrzcie na to bydle. To jest moja ręka. Jasny gwint. No, chcesz mała? Tak, żeby wszyscy widzieli.
No taka trochę zdezorientowana. O, i patrzcie, już jest chwyt. Już jest chwyt, już po wszystkim. O, man. Jakie bydle. Teraz mogę do niej przyłożyć rękę, no bo wcina, więc też jakby spójrzcie sami. Orzesz, fuck. No, ja szanuję takie stworzenia. Oj, bardzo. Szturchniemy? Uuu, kto mnie denerwuje? Jak coś, to nie szturchajcie skolopendr. To ja tylko tak robię, bo jestem głupi i na potrzeby filmu, żeby były wyświetlenia, zresztą sami wiecie. No ale przyznajcie, to jest Terminator. Myślę, że to jest jedno z moich ulubionych zwierząt. Patrzcie na tą wielkość. No szanujmy się. A tak jak mówiłem, cingulata może, znaczy nie cingulata, tylko subspinipes może być jeszcze większa. No niestety nie wiemy, co wyjdzie z tego gatunku, tylko czas pokaże. Ale już urosła dwukrotnie u mnie, albo nawet ponad dwukrotnie. Co, weźmie drugiego? Z drugim kiedyś, słuchajcie, zrobiła tak, że chwyciła, jadła sobie pierwszego, a drugiego po prostu chwyciła w odnóża i sobie go trzymała na potem, czajcie. O! Patrzcie. I ja. Trzyma dwa. No temu potworu należy się szacun, nie? Kurde. Możemy w sumie trochę tak ją poirytować i poudawać, że świerszcz jednak chce się wydostać. Mimo że to totalnie niemożliwe. Skolopendra działa jak muchołówka. Chwyci i po sprawie. Ach, o, widzicie, jak się wgryza? Zwróćcie uwagę, jakie ona ma niebywale grube proporcjonalnie do głowy helicery. Zobaczcie, przecież ten helicer jest 2 razy grubszy od głowy. Oczy, które są bardzo mało rozwinięte, no bo wiecie, że skolopendry siedzą głównie pod ziemią, są nocnymi stworzeniami, też nie polują za pomocą wzroku, więc te oczy to są takie szczątkowe. Natomiast widzimy też, jak dobrze są rozwinięte czułki, prawda? Czułki są niebywałe. Cała segmentacja. O, i patrzcie, jak ta głowa teraz chodzi na boki. Turbo płaska. Głowa jest 2 razy płaszsza, płastsza. Nie wiem, jak to powiedzieć. Ale wiecie, o co chodzi. Helicer jest 2 razy grubszy od głowy. No przecież come on, to niemożliwe. Uwielbiam na to patrzeć. Może to mnie czyni skrzywionym człowiekiem, no ale taki już jestem. Ale ja wiem, że wy też lubicie to. Już nie mówcie. Niech pierwszy rzuci kamień ten, kto nie lubi patrzeć, jak świerszcze cierpią. No dobra, to zabrzmiało słabo. Nie tak miało zabrzmieć. No i dobra, w dniu dzisiejszym to już wszystko, co dla Was przygotowałem. Mam nadzieję, że jak film Wam się spodoba, to się odwdzięczycie łapką w górę oraz subkiem. A pamiętajcie jeszcze, że jutro o godzinie 9 wychodzi druga część Baleary Special. I tym samym informuję tych, którzy jeszcze nie dotarli do tego filmu, że już jest dostępna pierwsza część specjala z Majorki. No i wyszedł chyba całkiem fajnie z tego, co pisaliście. Dobra, trzymajcie się na razie i do zobaczenia już w kolejnym odcinku, który wybije jutro. Jutro specjal. Yo!